Moja pasja zrodziła się od dzieciństwa. Rodzice pracowali przy takich rzeczach i także wychowałam się w dzieciństwie na tle takich różnych rzeczy robionych przez rodziców. Ojciec robił zabawki z drewna, mama robiła kwiaty, ale mnie to nie pociągało. Mnie bardziej pociągało haftowanie, na szydełku robienie, już druty mnie nie pociągały do tego. I tak od dzieciństwa robiłam. Później w wieku już szkolnym pomagałam troszkę mamie robić kwiaty, ale zrezygnowałam z tego. Także później już wyszłam za mąż, haftowałam dzieciom różne sukieneczki, fartuszki, ale nie było na tyle czasu, żeby więcej haftować. Troszkę miałam przerwy, a później znów zachwyciłam się haftowaniem obrazu. I te obrazy zaczęłam haftować od dwa tysiące szóstego roku. Haftowałam pierwsze w zaciszu domowym dla siebie, dla dzieci, dla rodziny. A później zapisałam się do Koła Gospodyń i pierwszą wystawę zrobiłam na spotkaniu Stowarzyszenia Kół Gospodyń Wiejskich. Wtedy dostałam jeszcze propozycję wyjazdu do Włoch i tam reprezentowałam właśnie gminę Cieszanów swoimi pracami. A później zapisałam się do Stowarzyszenia Twórców Ludowych i tak do tej pory zaczęłam tu działać i pokazywać swoje prace. I jeżdżę po różnych konkursach, w festynach, po różnych imprezach pokazuję swoje prace. Tematyka jest różna, bo są obrazy i postaci świętych, i krajobrazy, pamiątki komunijne, ślubne, i zwierzęta, kwiaty.
Wzoruje się Pani na zdjęciach, na wspomnieniach?
Troszkę na wspomnieniach, troszkę ze zdjęć, ale i korzystam z gotowych wzorów też.
Mhm.
Ale nie kupuję, jak niektórzy kupują gotowe, namalowane. Tego nie, nie kupuję, nie stosuję. Wolę sobie liczyć krzyżyki, Także łatwiej mi jest sobie policzyć, jak gotowe kupować. Oprócz obrazów jeszcze haftuję bieżniki, różne obrusiki, serwety, karteczki świąteczne, okolicznościowe. I robię teraz ostatnio bombki techniką dekupażu. Pierwszy się maluje bombkę farbą, później się okleja i na końcu też jeszcze troszkę się maluje różne, okleja się takimi serwetkami albo papier ryżowy jest taki. A później się maluje jeszcze na końcu lakierem, żeby było błyszczące. Dekupażem ozdabiam takie skrzynki różne, szkatułki, skrzynki na klucze, pisanki też robię dekupażem, ale miałam też ostatnio robione takie jakby haftem Richelieu wycinane pisanki. Właśnie za to zajęłam pierwsze miejsce w konkursie. To były takie makatki za moich dziecięcych lat w kuchni wisiały nad umywalką i takie różne jeszcze zapamiętałam <laughs> te cytaty. Ramy oprawia mąż. Kupujemy listwy i mąż robi ramy. Że jest tam rzeźbiarzem też, to troszkę mi tam pomaga <laughs> przy takich rzeczach. To jest po prostu rodzinnie, bo mam jeszcze córkę właśnie, że wykonuje lale, takie jak tu widać. Myślę, że odziedziczy pasję tą, tak. Ale właśnie to jest rodzinne, ale każdy ma swoją pasję w innym temacie. Nikt nie powtarza w rodzinie tego samego. Tylko każdy ma swoje zainteresowanie i swoją pasję. Moje prace można nabyć tu w Galerii Sztuki, a można pooglądać na stronie internetowej. Mamy własną stronę internetową z mężem, szynalowie kropka p l. Na tej stronie można oglądać nasze prace. Każdą wolną chwilę ja wykorzystuję dla siebie, dla tego haftowania.
No właśnie, ile zajmuje takie haftowanie takiego obrazu?
Takiego dużego obrazu zajmuje i trzy miesiące, a taki średni obraz trzydzieści na czterdzieści to takie trzy tygodnie pracy, ale to jest dziennie pracy, tak siedem godzin, sześć. Bardzo to lubię i tylko bym poświęcała ten czas na to haftowanie.